E, dzisiaj w związku z tym, że Empik Go dał mi taką szansę, żebym Wam pokazał jak się robi te audiobooki, jak można je nagrywać, e, przy okazji powiem Wam, że w Empik Go możecie wysłuchać mnóstwo moich audiobooków, nie tylko moich. Polecam nie tylko Baśniobór, który uwielbiam, e, nie tylko Jacka Piekarę i jego Mordimera Maderdina, inkwizytora, ale wiele różnych książek i dla dzieci, i dla młodzieży. Dzisiaj popracujemy sobie na tekście pani Joasi, o Tarantula, Klops i Herkules, który również przestałem dla Empiku. Dzisiaj interpretacja. Czyli jak to zrobić, żeby było fajne. Pod warunkiem, że umiemy to zrobić. Nie, żartuję. Wszyscy umiemy to zrobić. Zacznijmy od opisów. Każda książka Składa się z opisów głównie i z dialogów. Zaczniemy od opisów. Opisy są różne, różniaste. Dzisiaj na bazie tego, co ja tutaj mam, pokażę Wam, jak można podejść do takiej książki i jak można opisywać, jak można dialogować i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Najważniejsza rzecz, podczas kiedy prowadzimy narrację opisu. Jakiegoś miejsca, w którym się znajdujemy, łąki, osób, zwierząt, i tak dalej, jest to, żeby sobie to miejsce wyobrazić, żeby stać się, żeby, żeby je zobaczyć, żeby stanąć w tym miejscu, które opisujemy z zamkniętymi oczami i spróbować sobie dokładnie umiejscowić poszczególne momenty i elementy tego opisu. Tu jest opis pewnego domu. Dom był jasny i przestronny. Patrzcie, mamy dwie informacje na temat domu: że był jasny i dużo w nim było miejsca. Karol rozglądał się wokół z wyrazem dziecinnej fascynacji na twarzy. W nas też powinna być taka fascynacja tym, co zobaczył Karol, bo to my. Opowiadamy de facto w jego imieniu. Z okrągłego holu sześć par przeszklonych drzwi prowadziło do kuchni i pokojów. Za mlecznymi szybami majaczyły meble o wesołych, kolorowych obiciach. Patrzcie, uśmiecham się, kiedy mówię o wesołych, kolorowych obiciach. Ten uśmiech gwarantuje Wam, nawet jak go nie będziecie widzieli, to i tak on będzie słyszalny. Przez tego, kto, kto tego audiobooka słucha, Herkules, pies, nieproszony, pchnął nosem pierwsze z brzegu niedomknięte drzwi i Karol zobaczył za nimi lśniące pudło fortepianu, na którym piętrzyła się sterta książek, nut i czasopism. Weszli za tulą do obszernej kuchni, która robiła wrażenie nieużywanej. To jest pierwszy pomysł na zinterpretowanie tego kawałka. Ale oczywiście każdy z was może znaleźć sobie interpretację taką, jakiej potrzebuje i taką, jaką sobie wymyśli, bo na przykład ten sam tekst można opowiedzieć w sposób na przykład horror. Wymyśliliśmy sobie, że to jest horror. Dom był jasny i przestronny. Zwrócił uwagę, zbliżyłem się do mikrofonu, żeby nie musieć krzyczeć, tylko żeby jeszcze w tym głosie było jeszcze więcej niespodzianki, dramatyzmu, a może nawet horroru. Karol rozglądał się. Wokół z wyrazem dziecinnej fascynacji na twarzy, z okrągłego holu sześć par przeszklonych drzwi prowadziło do kuchni i pokojów. Można opowiedzieć w stylu horrorowatym, ale można też opowiedzieć w sposób leciutki. Że wchodzimy do jakiejś przestrzeni i w ogóle jest fajnie radośnie, wyobraźmy sobie, że w tle leci jakaś muzyczka wesoła, radosna. Dom był jasny. I przestronny. Karol rozglądał się wokół z wyrazem dziecinnej fascynacji na twarzy. Z okrągłego holu sześć par przeszklonych drzwi prowadziło do kuchni i do pokojów. Weszli za tulą do obszernej kuchni, która robiła wrażenie nieużywanej. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz, którą zrobiłem: obszerna kuchnia. Ja sobie kiedyś tak wymyśliłem, że jak jest czegoś bardzo dużo, jak coś jest ogromne, albo jak coś malutkie, albo jak coś jest takie wspaniałe, że nas roznosi, to również te słowa podkreślające tę wspaniałość, ogrom, e, wielkość, albo maleńkość, ja również zaznaczam. Dobra, wejdźmy tak błyskawicznie do kolejnego e, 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 do, do, do kolejnego opisu. Tu mam na stronie 49, proszę bardzo. Herkules, pies. Opowiadamy o psie. To będzie taka historyjka e, o psie, czyli od razu sobie musimy wyobrazić miejsce, w którym ten pies się znalazł, ale również i psa. Jak się zachowuje pies? Pomyślcie. Są różne stany emocjonalne psa, ale musimy je sobie wyobrazić i musimy je również na siebie ściągnąć, bo przecież, jeżeli na przykład jesteśmy w danym momencie kotem, a to kot się zachowuje troszkę inaczej niż pies, nie? Ciąga się również, my sobie musimy wyobrazić to, że mamy taki niesamowity kręgosłup I skądkolwiek by nas rzucili, to i tak zawsze spadniemy na cztery łapy I wszystko, co nas otacza jest oczywiście nasze, no nasze kocie <laughs> Zupełnie inaczej, jak jesteśmy małpką <laughs> Zupełnie inaczej, jak jesteśmy słoniem <laughs> Zupełnie jak inaczej, jak jesteśmy tygryskiem <laughs> Albo zupełnie inaczej się zachowujemy, jak jesteśmy na przykład osiołkiem z Kubusia Puchatka. I tak też czytamy. Teraz wyobraźmy sobie, że opowiadamy pewien opis związany z Herkulesem, z psem, który wchodzi, jest w pewnej przestrzeni i posłuchajcie, jak to brzmi. Herkules zignorował dłoń ze skrawkiem żółtego sera, którą wyciągnęła do niego kobieta. Poruszył mokrym nosem. Pachniało emmentalerem, owsianką i płynem do golenia, zadrukowanym papierem i rozgrzanym na słońcu drewnem. Hmm. Czymś jeszcze. Herkules zbliżył się odrobinę i przymknął wyłupiaste oczy. Można tak, ale można ten sam opis zupełnie zrobić inaczej. Można sobie wymyślić zupełnie inną historyjkę do tego. Może Herkules może być albo przerażonym zwierzaczkiem, że. Herkules zignorował dłoń ze skrawkiem żółtego sera, którą wyciągnęła do niego kobieta, bo dlaczego by się bał. Poruszył mokrym nosem ze strachu. Pachniało emmentalerem, owsianką i płynem do golenia. Tego zapachu nie lubimy najbardziej. Więc jeżeli na przykład chcemy pokazać, że bardzo go nie lubimy, to musimy również usłyszeć tę nielubość do płynu do golenia także w naszym głosie, no chyba, że lubimy zapach płynu do golenia, no to wtedy ten zapach płynu do golenia jest nam tak bardzo przydatny i tak bardzo potrzebny. Oj, no tak lubi, lubimy, żebyśmy tylko wąchali. No to wyobraźmy sobie, że Herkulesowi wszystko to odpowiada. Herkules zignorował dłoń ze skrawkiem żółtego sera, którą wyciągnęła do niego kobieta. A co z kobieta? Poruszył mokrym nosem. Pachniało emmentalę. Albo wręcz przeciwnie. Mm, mentalerem. Owsianką. Owsianką. I do mm. kremem do golenia. Kremem do golenia. Zadrukowanym papierem. I rozgrzanym na słońcu drewnem. Mm. Mm. Na jednym mm, można zrobić wiele rodzajów interpretacji, wszystkie będą się zgadzały. Czymś jeszcze? Herkules zbliżył się odrobinę i przymknął wyłupiaste oczy. Tym razem poczuł zapach starych gratów, mokrego papieru i gliny. O, i pańczyny. Jeden krótki opis. Możecie zinterpretować na 200 tysięcy możliwych sposobów. A teraz jeszcze. Oprócz tych opisów, o których o którym wam mówię, żebyście pamiętali koniecznie o wyobrażeniu sobie tego miejsca, w którym jesteście, żeby wam po prostu było łatwiej opisywać. To tak jak na przykład nie wiem wracacie ze szkoły, a, a, a rodzice was pytają, gdzie byliście, na przykład i co robiliście. No to oczywiście nie musicie sobie tego wyobrażać, bo już tam byliście, dlatego przypominacie sobie, że w szkole. W szkole mamo, tato, dziadku, babciu byli koledzy, yy, były koleżanki. I jedna była taka fajna, a druga była niefajna. A ten kolega, czy to tamten, to. To ja to, go nawet lubię. Tylko, żeby on generalnie, to on mnie nie lubi. Wyobraźcie sobie, w jakich sytuacjach się znajdujecie i te sytuacje również opisujecie. Dobra. Dialog. Spotykają się na, na bazarze handlarz i dwaj eleganci. To w książce Herkules, Tarantula Klopsi, Herkules, pani Jasi. Olech. Dzień dobry. A nie, zaraz, zaraz zanim zacznę, zanim zacznę. Wyobraźcie sobie, jak te osoby dialogujące, czyli rozmawiające ze sobą, wyglądają. Wyobrażajcie sobie i te miejsca, o których opisujecie, o których mówicie i je opisujecie. Jak również bohaterów danej powieści, osoby, które występują w tej powieści, jest handlarz i dwóch elegancików. Tej wersji to teraz tak po bożemu przeczytamy, jak zostało napisane, a zaraz sobie zaczniemy kombinować, jak można by było to inaczej zupełnie zrobić. Dzień dobry, a jak interesy? A, niczego, dziękuję. A, ma pan tu ładne sztuki porcelony. porcelany. Miśnia? <laughs> no, może i miśnia, ja tam się tam nie wyznaję. Wykręcił się od odpowiedzi zachryniak, bo przecież każdy głupie by zauważył, że łysy obracał w ręku tanią filiżankę z pruszkowskiej manufaktury. Ten obrazek ciekawy. Za ile? Nie na sprzedaż. Burknął i niemal wyr wyrwał z rąk gościa kiczowaty oleodruk. Bo widzi pan. My także potrafimy docenić prawdziwy Antyk, więc gdyby pan miał na sprzedaż coś specjalnego, coś, rozumie pan? Ekstra. To proszę do nas śmiało dzwonić. Może dobijemy targu? Dobrze zapłacimy? A? No to teraz inny sposób. Ta sama stemka, jeżeli sobie wyobrazić, że ten handlarz jest zupełnie kimś innym. A tych dwóch do niego dochodzących jest zupełnie kimś innym. Na przykład handlarz jest gruby, stary i ma wszystko w nosie. A ci, co do niego przychodzą, wręcz przeciwnie, chcą mu to podkosić, to zupełnie inaczej będą rozmawiali. Intencje w takich dialogach się liczą. To one mówią nam, jak taka osoba się zachowuje. Plus, jeszcze wyobraźmy sobie, jak wygląda, to jeszcze nam będzie o wiele łatwiej kombinować, jak ona mogłaby interpretować te teksty, które ma do powiedzenia. Dzień dobry, jak interesy. Ech! Niczego sobie. Ma pan te ładne sztuki porcelany. Miśnia? Może i miśnia. Ja tam się nie wyznaję. Dzień dobry. Jak interesy? <laughs> Niczego, dziękuję. No, ma pan tu ładne sztuki porcelany. Miśnia? Może mięśnia. <laughs> Ale ja tam się nie wyznaję. <laughs> Można jeszcze zrobić to po ciemku, tak zupełnie po ciemku. Jak horror. Dzień dobry. Jak interesy? spotyka się, spotykają się gangsterzy, nie? O, niczego sobie. Dziękuję. Ma pan tu ładne sztuki porcelany? Miśnia? Może. I miśnia. A kto pyta? Ja tam się nie wyznaję. Słuchajcie, każdy dialog możecie skonstruować tak, jak Wam się żywnie podoba. Tylko wymyślcie sobie te postaci, którymi w danej chwili yy, jesteście. Yy, a czekajcie, jeszcze mam jedną taką na stronie. 45. Przeglądam teraz książkę pani Jasi Olech, Tarantula, Klops i Herkules, który możecie znaleźć i posłuchać między innymi na Olympic Go. Ja miałem tę przyjemność i to czytałem. I nie tylko to. Polecam. Czytałaś to? Zapytał. Tu jest mowa o Witkowicach. Tula pochyliła się nad artykułem. W dniu wypadku wracał do Hamburga po krótkiej wizycie w rodzinnym miasteczku Witkowice pod Wrocławiem. Przeczytała na głos. Hmm, Romuald Kocień? Nie znam nikogo o takim nazwisku. Ciekawe, co to za skarb. O, to teraz rozumiem, skąd taki ruch w mieście. Kupa ludzi przyjechała dzisiaj. Same obce rejestracje. Gorączka złota! Hmm, no, ale coś zaczyna się dziać. W tej sennej dziurze. Włam do muzeum, ukryty skarb. Oho! Witkowice to mi sensacyjna miejscówka, epicentrum przestępczości. Włam? Do muzeum? No, można to tak nazwać, chociaż nic nie zginęło. Tutaj nawet włamywacze są <grych> uczciwi. Zastanawiająca koincydencja. Ko co? Koincydencja. Splot okoliczności. Młody, Ty się prosisz o kłopoty. Mów to normalnie, bo cię ludzkość zadziobie dziwolągu jeden i będzie miała rację. A teraz pokombinujcie sobie, jak można ten dialog jeszcze inaczej przeczytać? Gwarantuję wam, że 100 osób i każdy będzie miał zupełnie inną interpretację i każdy zupełnie inaczej to zinterpretuje i każdy zupełnie to inaczej powie to dobrze. A w dodatku jeszcze można podczas takiego bawienia się w nagrywanie audiobooków i nagrywanie audiobooków podczas nagrywania takiego audiobooków można sobie zupełnie wykombinować to zupełnie inaczej i pobawić się w zupełnie inne charaktery. Bo na przykład rozmawiają ze sobą Dobermany albo nie, jeden Doberman i na przykład jeden yy, yy, Pekinczek albo jakiś inny mały psiaczek. – Czytałaś to? – zapytał. – Tu jest mowa o Witkowicach. – e, to, te, to teraz rozumiem, skąd to taki skarb w mieście. Kupa ludzi przyjechała dzisiaj, same obce rejestracje. – Gorączka złota. – Coś się zaczyna dziać w tej dziurze. – Włam do muzeum. No, można to tak nazwać, chociaż nic nie zginęło. U mojej cioci też było włamanie. I wygląda na to, że też nic nie zginęło. Zastanawiająca koincydencja. Ko co? Koincydencja. No, z splot okoliczności. Młody, ty się prosisz o kłopoty. Mów normalnie, bo cię ludzkość zadziobie dziwolągu jeden ty. I będzie miała rację. To wszystko na dzisiaj. Bawcie się dobrze. Z audiobookami to naprawdę może być świetna zabawa. Bo oprócz tego, że bawicie się na tekście, gdzie są fajne litery, znajdźcie sobie zawsze dobrą książkę, bo to naprawdę fajna rzecz robi. Jeśli czytamy dobrą książkę, to przy okazji dobrze się bawimy, a jeszcze jedno jak czytamy na głos tę książkę i bawimy się w tak zwane aktorstwo, czyli jak to zinterpretować, żeby było fajnie, to oprócz samej dobrej zabawy, czy to yy, samotnie, czy to z przyjaciółmi, czy z rodzicami, czy z bratem, siostrą, yy, babcią, dziadkiem i tak dalej, i tak dalej, to może być to po prostu fajna przygoda, fajna zabawa, wbawienie się zupełnie w niesamowite postacie. Yy, bo czytając taką książkę, takimi różnymi postaciami możecie być: możecie być i złodziejem, możecie być i policjantem, możecie być i księciem, księżniczką, królową albo żebrakiem. Wszystkim, yy, co wam tylko książka podsunie. Wtedy zobaczycie, że żebrak może mówić zupełnie inaczej niż król, a w zasadzie nawet powinien. Yy, a zupełnie jeszcze inaczej mówi osoba, którą coś. Au! Boli! Au, tu. Au. Tu na przykład i wtedy młody... Oj, ty się... Oj, prosisz o kłopoty. Możecie sobie wymyślić taką postać, którą Cały czas na przykład bolinerka. Albo wręcz przeciwnie. Cały czas swędzi nos i się drapią, cały czas. Ej, mają. Przez nos. Wymyślajcie sobie różne postacie. Mogą być takie! Mogą być takie! A mogą być takie! O mogą być jeszcze takie. Wymyślajcie sobie i zobaczycie. Jak czytając tę listę dialogową, te litery, które macie do przeczytania w książce, zobaczycie, jak fajnie się historia rozwija. Rozgadałem się już, wszystkiego dobrego, bawcie się dobrze. No i co, i do usłyszenia następnym razem. Na pewno też bawcie się książkami, czytajcie je, a zobaczycie, jak będziecie je czytali na głos. To przy okazji jeszcze nauczycie się ładnie mówić po polsku. To się nazywa erudycja. I tą tym optymistycznym akcentem. Kończę wszystkiego dobrego, miłej erudycji, miłego czytania. Pa! A! I polecam książki Węgiel Go. Cześć!